Elo. Pamiętacie tą grę? Bardzo długo nagrywałem. I nie będę jej dokończał, to nie jest, nie wiem, odnowienie serii. Po prostu był up do Terrarii na telefon. Wersja komputerowa. To jest moja postać główna. Play. Niech będzie ten świat. Tak? Zmieniło się wszystko w tej Terrarii. Zgaduję, że już od każdego wiecie, co jest. Widzicie to sterowanie? Sterowanie jest, no, pociumkane. I sobie bardziej rozwalę domek. Mam jojo, które nigdy nie występowało, a strasznie lubię jojo. I rozwaliłem domek. Nie ogarniam tej Terrarii teraz. Ta Terraria stała się jakaś pociumkana. Napraw. Postawiłem? Tak. Czekaj, nie, to jest inne drewno. Dajmy drewno. Drewno mnie daj. Nie. Kurwa. No ja pierdolę. Rozwal. Dobrze. <laughs> Tutaj? Nie, tutaj. To teraz kopanie stało się upośledzone, level hard. Tak, nie będę się bawił w tą terrarię, tym bardziej, bo ta terraria jest tak jak na komputerze, ale właśnie o to chodzi. Terraria na komputer ma być na komputer, a nie na telefon. Prawiłem domek jest sukcesem. Mapa teraz tak wygląda. To jest mały świat. To i tak jest duże. Już widziałem ten duży świat. To jest 500 razy 1000 większe. Ale po co to komu? Przecież taki świat był dobry. Teraz nie ogarniam tego sterowania. Cała grafika się zmieniła na... A moim zdaniem na gorsze nowe itemki. Jak już zauważyliście, to jojo na przykład to nowy itemek. Albo takie niepozorne coś. Nie jojo, daj mnie to. Mogę wziąć to. To rzucę takimi, o, fajnymi. To jest broń dla, oczywiście, wojownika. To daj mnie tu. No, są nowe rzeczy, teraz gra jest zbudowana. Wow. Ale lecimy. Lecimy z ogniem, ogniem. To letko siostra, nawet tego już nie wiedziałem. Trochę już grałem na tej wersji. Teraz tym bardziej nie umiem pokonać bossów. Ale jest Moonlord. I jak będziecie chcieli, to no, to skończę tą serię pełną. Na razie pokazuję, że jest ten update.
Nic się w sumie takiego niewiele nie zmieniło, oprócz tekstur, nowych itemów, ilość obrażeń, kiedyś zadawała 87, teraz zadaje 130, nice. I co mnie tu bije, halo, nic nie widzę. Teleportacja, myk. I co teraz? Można pisać na nagrobkach. Co tu pisze? Jak grać. Tak, jak grać w tą grę. Ja nie ogarniam. Co to? Ale można ulepszyć te rzeczy. Shopping. Shop. Są parę nowych itemów, jak to na przykład i to. No, wszystko jest. Moja arena jest w sumie teraz bardzo użyteczna, ale nawet grafiki mi się przynajmniej podobają. Teraz mamy minuty, a nie takie kółeczko śmieszne. I fajne jest ten odkrywanie mapy, spodoba mi się to strasznie. O kurde. Nie wiem, jetpacka sobie wziąłem skrzydełek po prostu. I Ui. To jest tarka na telefon. Teraz. Mamy jeszcze coś takiego jak my. Mamy zbroję, możemy dać teksturę na wszystko. Coś jeszcze tam było. Crafting teraz tak wygląda. Ała, coś mi spada na łeb. Potiony mamy tu różne, do many, do zwykłych. O, coś tu było. Pytanie to tylko, że o, tak tu umarłem. No. I to jest nowy świat Terrarii. Moim zdaniem takie średnie 4 na 10. Czemu? Bo teraz strasznie ciężko się gra przez tą technikę. Teraz nie kopiesz tym przyciskiem, tylko musisz jeszcze kliknąć ten przycisk, żeby walczyć, atakować, tym się ruszasz. A kiedyś były tylko te dwa. Tędy się chodziło, tędy się walczyło mieczem. Ale teraz tak nie mogę. Ewentualnie mogę zrobić tak. Właśnie to jest właśnie średniawe. Więc nie podoba mi się ta technika. Spoko, zrobi. O, teraz tak wygląda meteoryt. Pierwszy raz widzę ten meteoryt. Beka. Dobra. To jest tylko film informacyjny, bo nie chce mi się kontynuować terki. Po prostu skończyłem na tym, co skończyłem, na tym, co było na telefonie. Jak ktoś chce, to będzie w playliście z resztą odcinków. Ale kurde, kozak, odkryłem jaskinię. I